Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Horizon pięć z nowego zadania z playlisty festiwalowej, a zadanie jest kolekcjonerskie. Kurde, jak ta tetetka gada. dwa i pół litra, pięć garów. Dobra, zaczynamy. Playlista festiwalowa, mamy zimę, pora sucha. Za dwadzieścia punktów Aston Martin Lagonda, dziewięćdziesiąty rok. To jest nowe auto w grze i to jest w ogóle nowe auto chyba w całej historii Forzy Horizon. Nie było jego nigdy, także polecam. Jest, sam jeszcze go nie zdobyłem, ale polecam. No i za czterdzieści punktów, wiadomo, przepustka Horizon. Jakby ktoś nie wiedział co i jak z zadaniem fotograficznym, to oczywiście jest już film u mnie na kanale. Jak widać, mam zaliczone i teraz właśnie przedmioty kolekcjonerskie. Hity wideo. Rozbij dziesięć nadmuchiwanych kaset V H S w przystanku sceny ulicznej Horizon. I dostaniemy nagrody klakson, przewijanie taśmy. Także przechodzimy do mapy. I gdzie jest scena uliczna? Scena uliczna to jest tutaj nad autostradą. Słuchajcie, zoomuję. Przystanek sceny, sceny ulicznej Horizon to jest ten fioletowy, nie mylić z różowym. Czyli tutaj jak są te ślimaki, na których można sobie driftować, to troszeczkę wyżej jest przystanek sceny ulicznej. Zadanie jest banalnie proste. Po prostu jeździmy sobie po tej, po tym tutaj placu i mamy nadmuchiwane wielkie kasety V H S. Także je rozbijamy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatnia dziesięć. To jest grane. A mi nie wyskoczyło zadanie, że jest zaliczone. Dobra, to jeszcze kolejne. jedenaście, osiemnaście. Proszę bardzo, musiałem dwanaście rozbić, żeby mi zaliczyło. Dziwne rzeczy. Pewnie młodzi nie wiedzą w ogóle, co to jest kaseta V H S, ale za starych czasów, właśnie lata dziewięćdziesiąte, e, tylko w ten sposób, e, można powiedzieć, się oglądało filmy, poza tym, co leciało w telewizji, a wle-, wtedy w telewizji leciały słabe rzeczy.
No i tak naprawdę właśnie kasety V H S to było taki ratunek, żeby móc pooglądać różne jakieś amerykańskie filmy i tak dalej. Były wypożyczalnie kaset wideo. Przychodził weekend, piątek, sobota, szło się do wypożyczalni z takim stosem, kurde, kaset się szło do domu i cały weekend było męczone, jakieś karate, ninja, kurde, i różne komedie, Titaniki, <laughs> kurde i tak dalej, wszystko było. E, no dobra, przejdźmy sobie do playlisty, zobaczmy, czy nam zaliczyło. No oczywiście zaliczyło, przewijanie taśmy zdobyte. No i co, pamiętajcie o łapce, o subskrypcji, zapraszam na mój nowy kanał. Gram w grę doktor S R, ewentualnie na moim głównym kanale, jak przeskrolujecie w dół, tam też znajdziecie e, taką zakładkę e, ziomki. E, no i tam też jest właśnie ten mój kanał podlinkowany. No i dobra, jakbyście mieli jakieś pytania, jakiś kłopot, to albo piszcie e, w komentarzach, albo zapraszam też na mojego Discorda, link jest w, w opisie też. Musicie wejść, rozwinąć opis na YouTube, na YouTubie i tam wszystkie macie informacje nawet na temat mojego całego stanowiska, e, właśnie Discordy, nie Discordy i tak dalej. Strzałeczka, do następnego, cześć.